Na wieczorku szkolnym, na które pani przełożona pozwoliła zaprosić rozmaitych braci i kuzynów. Oczywiście <laughs> ci bracia najczęściej byli tacy adoptowani raczej. Zobaczyłam chłopca wśród bardzo przystojnych, ślicznych blondynów i brunetów, takiego szaraczkowego, wyglądał jak pastelowy i się zakochałam. Podszedł do mnie i powiedział, czy mogę panią prosić do tańca.
A ile pani miała lat?
15 mniej więcej, 14, 15, coś takiego, bo wcześniej nie wolno było z chłopcami się bawić. No więc ja zamiast wstać z godnością, co byłam wariatką zawsze, skoczyłam na nogi i powiedziałam, jak to dobrze, że pan mnie zaprosił. To było okropne, ale rozpoczęło niebanalną naszą przyjaźń, która trwała, jeżeli chodzi o przyjaźń, do jego śmierci kilka lat temu. Pierwsze kwiaty. Przyszedł przed szkołę, przyszedł i czekał. Ja wyszłam, no to on oczywiście powiedział, ach, że akurat przechodziłem, to sobie pomyślałam, że może na panią zaczekam, ale później koleżanki powiedziały, że stał z godzinę. No mówię, to, no, a czy można panią odprowadzić do domu? Ja mówię, no pewnie. Nie wiem, może to mu się spodobało, że ja nie mówiłam, ach nie, proszę pana, dlaczego? Tylko widać było, że szaleję za nim. No i on wtedy wyjął, to też nie mogę tego zapomnieć, wyjął z kieszeni bukiecik taki stokrotek, malutki, ściśnięty w pięści i powiedział, akurat przechodziłem, to może pani to weźmie. No, <laughs> więc to mnie bardzo wzruszyło. No i to były pierwsze kwiaty w moim życiu. Z Henrykiem naprawdę była to wielka miłość, nawet z dzisiejszego mojego punktu widzenia, mojej piątej młodości. Myślę, że to była wielka, prawdziwa miłość z dwóch stron. Mieliśmy oczywiście plany, że się pobierzemy, nie ulegało wątpliwości. On po maturze, już nie pamiętam z jakiego powodu, pojechał studiować prawo do Szwajcarii, gdzie taki malutki trend, że tam na tym właśnie uniwersytecie filozofii prawa udzielał mój ojciec, którego w ogóle nie znałam. <laughs> Najpierw Henryk go poznał, przedstawił mu się z miejsca. Nie znałam ojca, bo to jest ostatnie, co można tak szybko opowiedzieć.
Tak.
W każdym razie pojechał tam, był studentem mojego ojca. Ojciec bardzo wypytywał, <laughs> to było bardzo zabawne podobno, że pytał, jak wygląda, jaka ona jest w ogóle, bo tu obudziło się w nim jakieś ojcowskie uczucie po raz pierwszy. No i później przez ten czas, co Henryk był w Genewie, To poznałam takiego chłopaka, co nie pamiętam w ogóle, jak się nazywa. No ale to nie było nic wielkiego. Natomiast jak drugi raz wyjechał na następny rok studiów, to już poznałam człowieka, który był dla mnie bardzo ważny. A Henryk też wciąż był ważny. Nie wiem, czy Państwo to rozumieją, na czym to... Pani rozumie na pewno.
Ja to świetnie rozumiem.
Ja widzę, że Pani to dobrze rozumie.
Różne rodzaje ważności mężczyzn to ja rozumiem świetnie.
I trudno to sklasyfikować, jak to się nazywa, ranking, tak?
Nawet nie, ja bym tego właśnie nigdy w kategoriach ścigania nie rozpatrywała, tylko po prostu kocha się w różny sposób różnych ludzi.
Mhm. W różny sposób i jednocześnie. Dlaczego mam przestać kochać człowieka, którego kocham?
Oczywiście.
Dlatego, że mi się akurat ktoś inny podoba. No w każdym razie to było takie zauroczenie, że wyszłam za mąż za tego drugiego, za Adama. Wyszłam za mąż za Adama, był prawnikiem, już skończył Warszawski Uniwersytet.
I jak pani za niego wyszła, to już była pani po maturze. Już byłam po maturze.
To już byłam po maturze. Tak, nie, w ogóle nie mogłam być po maturze, bo ja w życiu matury nie zdałam.
Jak to?
Mnie wyrzucili ze szkoły w maturalnej klasie i dzięki Bogu, bo jak myślałam, ja byłam w balecie już bardzo dawno, już byłam już profesjonalistką i występowałam w tym balecie i sobie nie wyobrażałam, kiedy ja się zacznę uczyć do tej matury, a to już tylko pół roku zostało i Pan Bóg nade mną zawsze czuwa i wyrzucili mnie wtedy ze szkoły i to było wspaniałe.
Tak.
Więc szkoła baletowa mnie zabrała do Warszawy. No i przyjechał Henryk rozpromieniony. Już nie, on nie, no co napisać, tak, to myślałam sobie, jak przyjedzie, to sam zobaczy.
A on nic nie wiedział, że pani ma męża?
No i powiedziałam mu właśnie, że już wyszłam za mąż, więc bardzo mi przykro, sama nie wiedziałam, co mam robić.
Matko jedyna.
No, był to człowiek z wielką klasą, obaj, ale Henryk z lepszą.
Henryk czy Adam?
I powiedział, pytałam, czy chcesz go poznać? Powiedział, za żadne skarby, <laughs> bo to był prawdziwy mężczyzna, a nie tam jakieś coś.
Mhm.
No i byłam żoną Adama. I Henryk znowu pojechał do Szwajcarii, jeszcze kończył studia.
Do Szwajcarii cierpiał.
A ja już byłam tancerką, już zaczęłam solo nawet występować w Warszawie. To był 35, 36 rok. No i tutaj muszę coś smutnego powiedzieć. Adam zmarł na gruźlicę po bardzo ciężkich przejściach, krótko, ale bardzo ciężko chorował. No i ja się zostałam wdową. Oczywiście Henryk zaraz się zgłosił i powiedział, że teraz mnie zabiera, bo miał jakieś plany, żeby za granicą, już to dokładnie tego nie pamiętam. I powiedział żartem, biedny, myślał, że to żart, tylko żebyśmy przez ten czas drugi raz nie wyszła za mąż. I wykrakał, bo jak wrócił po mnie następnym razem, to ja już byłam żoną Jerzego Jurandota.
A po co on tak wyjeżdżał w takim razie?
On tam już dla nas mościł gniazdko, bo w Szwajcarii chciał zostać.
A.
No, ale ponieważ Jurandot i Henryk byli niesamowitymi, zupełnie cudownymi dżentelmenami, to poznali się i pokochali się szalenie. I jeden i drugi mnie obgadywał. Nie zostawiałam ich nigdy samych w pokoju, dlatego że zaraz się mówiło, czy ona wciąż jeszcze gubi łyżeczki, a czy ona psuje zegarki. To było straszne wszystko.
Kochali panią obaj.
Oni mnie kochali, tak. I myślę, że do końca, ale ja ich też.
No właśnie, to wspaniałe.
No, ale mówimy o pierwszych miłościach. Powinnam powiedzieć, że Jurandot był moją pierwszą miłością, ale powiem, że ostatnią w każdym razie. Przeżyliśmy 40 kilka lat razem, ale po drodze kończmy wątek Henryka, tak.
Henryka.
Henryk po wojnie został, bo był na zachodzie, został na zachodzie, został w New Yorku, był korespondentem jakiejś gazety, był dziennikarzem. I już widząc, że sprawa jest przegrana tutaj z tym Jurandotem nic nie wyjdzie dla niego, więc powiedział, że się usuwa i ożenił się z Meksykanką polskiego pochodzenia, gdzie nie ma dziewczyn polskich, prawda? Ożenił się, ja nie chciałam, on pytał, że chciał przyjechać, korespondowaliśmy, powiedziałam, że nie chcę jej znać, w ogóle mnie to nie interesuje, to jest twoje nowe życie, miał dwoje dzieci, wszystko pięknie.
Ale czy to znaczy była pani takim trochę psem ogrodnika? Sama sobie pani wyszła za Jurandota, a była zazdrosna o Meksykankę.
Nie, no ale ja mu nie żałowałam Meksykanki, tylko nie, z góry.
Tylko nie chciała jej oglądać.
Pani Magdo, pani jest kobietą, czy pani tego nie rozumie, że z góry mi się nie podobała i chciałam, żeby była paskudna.
Ja to świetnie. Ja wiem, bo jakoś strasznie podobnie myślę.
Ale wszystko, więc bardzo to była wielka miłość, jak pani zaraz pokaże, bo różne takie meksykańskie, później mieszkał w Meksyku i takie piękne mi prezenty przywoził i przysyłał. To jest pasek i chcę Państwu powiedzieć, co to znaczy prawdziwa miłość.
Przepiękne.
Wtedy włożyłam na siebie, był w sam raz i dzisiaj jest w sam raz.
Boże, jak ja pani zazdroszczę tego.
Może pokażę jeszcze, może jeszcze pokażę takie śliczne rzeczy. To są meksykańskie takie piękne, o, rozmaite.
Wszystko od narzeczonego Henryka, który już miał żonę Meksykankę.
Który miał żonę Meksykankę i dwoje dzieci.
I mieszkał tam?
I mieszkał w Meksyku, był dziennikarzem amerykańskim mieszkającym w Meksyku.
Tak. Mhm.
No, ale jeszcze chcę zakończenie, muszę powiedzieć, choć skończyło się bardzo ładnie.
Mhm. Mhm.
Jakieś 2 lata po jego śmierci telefon, słucham, Nie wiem, jak pani się mam oznajmić, tak dokładnie to pamiętam. Jestem wdową po Henryku. Ja mówię, a skąd się pani w Polsce wzięła? No przyjechałam, tak chciałam Polskę zobaczyć. No to natychmiast zaprosiłam, bo już Henryk nie żył, więc już nie było to aktualne. Ona mi przywiozła przepiękny obrazek, ta właśnie dziewczyneczka tak ślicznie pokazana. Więc to była historia Henryka.
I już? I cała historia?
To jest pierwsza miłość.
Rozumiem.
Bo tak jak jest niezliczona ilość pierwszych dam, satyry pierwszych dam, piosenki i tak dalej, to nie mam niezliczonej ilości pierwszych miłości.
Tak? Pierwszych miłości. Chociaż właściwie to tak tutaj wygląda, jakby to były trzy pierwsze miłości. Henryk Adam i Jerzy Jurandot. Tylko każda inna.
Może tak, każdej.
I każda inna. Dobrze. A jeśli chodzi o takie pierwsze miłości nie mężczyzn.
To był nie film, nie teatr, tylko balet. Jezioro Łabędzie. Kiedy miałam 3 lata, byliśmy w Rosji wtedy z mamą. Proszę o nic nie pytać, dlaczego tu, dlaczego tam, bo to osobny problem.
Ja nie pytam, bo ja przeczytałam te książki, ja wiem, że to trzeba by było nakręcić serial po prostu o tym, jak było z mamą, z tatą.
Tak. W każdym razie jak miałam 3 lata, to byłyśmy z mamą w Moskwie i mama mnie zabrała. Jak się zaczął ten balet, to ja oszalałam od razu. Zaczęłam mamę szczypać, kopać. W ogóle jakiś obłęd zupełny. I cały czas patrzyłam, wydawałam jakieś okrzyki. <laughs> I całe moje życie się ułożyło od tego momentu.
Dlatego pierwszego wielkiego krzyża.
Dostałam 40 stopni gorączki. Rano mama poprosiła lekarza. Lekarz powiedział, że jakiś wstrząs to dziecko przeżyło, czy coś się u państwa stało. No i to był ten moment, kiedy wiedziałam, czym będę.
Czyli to musiało być w Moskwie w roku 917.
No, co zaraz, 15, tak, tak, tak.
Jaka ważna data.
I zaraz mama mnie wzięła pod pachę i żeśmy uciekły, tak, przed bolszewikami, <laughs> tak.
Uciekły przed Mhm, mhm.
No i do Berlina, tak, że później było jakieś nieporozumienie.
Tak, tak.
No i zaczęłam ćwiczyć w
Ile miała pani lat, jak pani poszła do szkoły?
szkole baletowej, jak miałam 6 lat.
I to wtedy, kiedy już wzięła panią babcia do Łodzi, prawda?
To jeszcze później wzięła mnie babcia do Łodzi, jak miałam 6-7, tak, ale już ćwiczyłam. Mama już wtedy miała drugiego męża i pani pewnie spyta, dlaczego mama mnie nie zabrała ze sobą, bo jechała już wtedy się przeprowadzała do Paryża.
Ale niech pani opowie ludziom, bo to jest wspaniała historia.
No bo on nie lubił dzieci.
Nie lubił małych dzieci i pani marzyła o takim pudełku po biżuterii i on to pudełko wyrzucił.
A to było pudełko po kakao, takie blaszane, tak.
Tak. Mhm.
I on jak sprzedali, zbiednieli, stali się ubodzy i sprzedali tę biżuterię, to on wyrzucił to pudełko. No ale to już od tego czasu miałam dużo pudełek po kakao, więc już nie żałuję.
Mhm. Mhm.
No i później już w Łodzi. W Łodzi byłam u dziadków. Dziadka uwielbiałam, babci nie lubiłam. Tak to bywa.
No, bardzo często.
Chociaż bardzo była dla mnie dobra i odwdzięczyłam jej się za wszystko. Później jak dziadek umarł, zajmowałam się nią do śmierci, więc nie byłam świnią, broń Boże.
Mhm.
Ale dlaczego dziadka chcę wspomnieć? Więc to jest medalionik, który wygląda no dość taka, no, nowocześnie to wygląda. Otóż dziadek nosił zegarek, taką cebulę w kieszonce kamizelki i z dewizką i to wisiało takie coś, złoty zegarek gruby. No, a było to przeznaczone dla mnie. Mnie się to tak strasznie podobało. Dziadek powiedział, że jak skończę 10 lat, to mi to da. Ale tak głupio zrobił. To było dzieło sztuki. No nie wiem tam z którego roku, bo pewnie dziadek odziedziczył po swoim dziadku czy pradziadku. Zawsze było w rodzinie. I dziadek pomyślał sobie, że dla takiej młoda dziewczyna będzie nosiła, to powinna mieć coś nowoczesnego. I dał do przeróbki ten cudowny, prastary klejnot. I takie coś z tego wyszło. Ale ja to zawsze bardzo kochałam i to jest naprawdę jedyne, na czym mi zależy i pierwsza i najwspanialsza i ukochana moja biżuteria. U nas był, u babci mojej był taki gramofon z tubą, z wielką różową tubą.
Tak.
I mieliśmy wszystkie przeboje chóru Dana głównie. Zbieraliśmy się, była taka paczka, 4 pary.
Mhm.
I tańczyliśmy. W ogóle to było główne nasze zajęcie. Na korytarzu, w przedpokoju, nieduże mieszkanie było. Dziadek wychodził, bo go denerwowało, że ten gramofon wciąż gra.
Że taka głośna muzyka te tanga.
To nie było takie głośne.
Ale dla dziadka mogła być głośna.
Nie, w ogóle go to nudziło, a w ogóle lubił grać w preferanse. Jak tylko był pretekst, to mówił do babci, ja nie mogę tego znieść i szybko, szczęśliwy, wychodził z domu.
Mhm.
A myśmy wciąż te same płyty i do dziś je bardzo kocham.
Mhm.
I tośmy tańczyli tango z figurami, z klękaniem, z przerzucaniem.
Mhm.
W ogóle było
No dobrze, ale jak z klękaniem, z przerzucaniem i tak dalej, to czy jakaś erotyka się w to wkradała, czy nic z tych szalona się wkradała?
szalona. Nie, no to w ogóle to, że wtedy nie było modne, że piętnastolatki idą ze sobą do łóżka, tego się nie robiło w zasadzie. W ogóle nikomu zamiast.
A co się robiło zamiast?
No przede wszystkim było małe światełko, babcia nie żyje, więc już mogę opowiadać, bo to jest...
A babcia siedziała i pilnowała was.
Nie, babcia nie pilnowała, to już nie te czasy.
Bo dziadek wychodził grać w karty w pokoju.
Siedziała u siebie w pokoju, ale była w domu.
Była w domu.
Była w domu, tak.
Bo to był porządny dom.
To był porządny dom, a myśmy się zachowywali nie bardzo porządnie, bo to przecież mieliśmy później 16 lat i 17 lat, no na miłość boską.
Tak jest. No, ile to tak można bez tej erotyki?
No więc myśmy tak, erotyka była wielka, te wszystkie tanga, te wszystkie historie, później każda para jakoś w swoim kącie. To było o wiele lepsze i przyjemniejsze i długotrwalsze niż jakieś skończone akty, że tak powiem.
No oczywiście.
Nie, to było i to się trzymało i te wszystkie pary się trzymały. To nie był tak długo.
Długo?
Jedno było małżeństwo, ale zginęli w czasie wojny i on, i ona.
Mhm.
A tak, wszyscy długo się trzymali.
Mhm, mhm.
No a jedna z tych koleżanek, które były bardzo też, przychodziły za każdym razem, bośmy były przyjaciółkami w szkole, mieszka w Paryżu, jest w świetnej formie i przyjeżdża do mnie co lato.
Mhm. Mhm. To wspaniale.
Co lato przyjeżdża do mnie na miesiąc. No i tutaj się śmieje moja rodzina strasznie, bo my rozmawiamy o tych niestety nieżyjących naszych przyjaciołach, bo nikt już, my dwie żyjemy z tej paczki. No nic dziwnego, 84 lata mam. Także
I puszczacie sobie te tanga stare, czy nie? Czy to...
nie, nic nie puszczamy, tylko różne rzeczy sobie opowiadamy. Tam ona się dowiedziała, na przykład już pomyślałam sobie, cholera, w zeszłym roku, a nuż ona umrze albo ja umrę, muszę jej powiedzieć. Jej ten chłopak, jej miłość miał na imię Lolek, Leon.
Mhm.
Więc ja jej powiedziałam, słuchaj, nie możemy umrzeć, żebym ja ci tego nie powiedziała, że tam kiedyś w czasie wakacji on gdzieś tam przyjechał i myśmy się całowali.
Pani z jej lolkiem.
Ale tak uczciwie, że ja powiedziałam w pewnym momencie, wiedziałam, że to jakoś nie zaczyna być zanadto przyjemne, powiedziałam, pomyślmy o Kamie. Uroczystym głosem. Więc nie wiem, o czym on tam pomyślał. W każdym razie zaklął strasznie brzydko, co wtedy takich słów się nie używało przy paniach.
Mhm.
No i sobie poszedł do domu. A później spotkaliśmy się następny raz. Pilnowałam, żeby to było już w całym gronie.
I nie dała mu się pani pocałować.
I wszystko pocałować, tak, ale tak.
Ale później.
Nie, później to on, nie, on był na mnie obrażony, obawiam się, zginął w czasie wojny, bardzo tragicznie.
Nie. To była jednorazowa historia. Mm. Mhm.
Obawiam się, że do śmierci był na mnie <laughs> śmiertelnie obrażony.
I dopiero po tych kilkudziesięciu latach opowiedziała to pani tej Kamie teraz.
Tak, tak.
I jak ona zareagowała na to?
No, ryczała ze śmiechu. <laughs>
A pani Stefanio, a czy pani przywiązywała wagę do tego, jak tańczyliście, tam przerzucaliście te ciała i tak dalej? W czym jesteście w czasie?
A, naturalnie.
W czym jesteście?
Moja mama mieszkała stale w Paryżu i ona sama szyła, więc tam podpatrywała różne rzeczy.
Odpowiednie dla nastolatki i według tego szyłam.
Czyli pani miała najmodniejsze ubrania.
Ja miałam bardzo dobre rzeczy, takie taniusieńkie, bo kupowała bardzo tanie jakąś resztkę i sama szyła, bo oni w wielkiej biedzie. A miała zajęcie bardzo mało opłacalne, ale bardzo piękne. Mama znała 5 języków, więc była gidem, czyli przewodnikiem po Luwrze.
To wspaniały zawód. Dobrze, a teraz wracamy do tych sukienek. Ubrania to była dla pani ważna rzecz w ogóle.
No bardzo.
I czy jest jakieś szczególnie ukochane ubranie?
Tak, mam na sobie. Ta suknia, która, chcę powiedzieć, bo jak się chwalić, to się chwalić, to nie jest taka zwyczajna suknia, to jest suknia z tak zwanego welour szyfonu, czyli aksamit jedwabny i to jest takie mięciuteńkie, w ogóle to jest coś cudownego. I teraz nie wiem, czy pani uwierzy, ale musi pani. Ja tę suknię odkupiłam po wojnie tej prawdziwej. Przychodzili różni ludzie do teatru i sprzedawali, którzy nie mieli na chleb, tacy byli ludzie, jak to się nazywa, jacyś zamożni przed wojną, teraz nic im nie zostało. No zostały im głównie takie wieczorowe rzeczy, no bo tego nikt nie potrzebował. No i przyszła taka pani starsza i powiedziała, że ma taką sukienkę i że ona mnie widzi w tej sukience. I ja zupełnie oszalałam, bo ja właśnie o takiej sukni marzyłam. I to jest suknia, którą wtedy kupiłam na raty, bo nie było mnie stać, żeby całą. I od 45, 46 powiedzmy roku, teraz proszę słuchać, nie najmniejszej przeróbki. Taka była i taka jest. I uwielbiam ją.
Co ja mam biedna powiedzieć?
I uwielbiam tę suknię.
No, przepiękne. I rzeczywiście ile razy widzę panią w telewizji albo gdzieś, to prawie zawsze jest pani w niej, prawda? Teraz na tym wręczaniu tych takich laurowych wieńców była pani w niej.
Laurowych wieńców. Zawsze, zawsze
Zawsze, tak.
Chciałem jeszcze specjalnie podziękować pani Stefanii Grodzieńskiej za zaszczyt towarzyszenia jej w dzisiejszej uroczystości. Wielkiej damie naszego humoru, żartu, dowcipu, uśmiechu. Dziękuję pani, pani Stefanio.
A może mogliśmy jeszcze jakieś miłości zapomnieć?
góry.
Góry.
Tak. To wielka moja miłość. O tyle odwzajemniona, że bardzo późno zaczęłam chodzić.
I dzięki temu, że przyjaźniłam się z Wawrzyńcem Żuławskim, z Tadeuszem, z profesorem Tadeuszem Orłowskim, z profesorem Wawrzyńcem Żuławskim. Ja, że nie mam matury, to jestem strasznie wrażliwa na takie tytuły naukowe. No i oni mnie wprowadzili w góry. Później już się zaprzyjaźniłam z całym tym towarzystwem, bardzo sympatycznym, bardzo wspaniałym. I już lata całe chodziłam. I to były wspaniałe przeżycia i tego nie zapomnę. I dało mi to bardzo dużo, jak to się mówi, co mi dała książka. Nic mi nie dała książka, bo zawsze sobie myślę, że ja bym też taką książkę potrafiła napisać. Nic mi nie dał film, bo filmem ja się nie przejmuję. Sztuki teatralne, owszem, to. Ale głównie właśnie góry dały mi jakąś zupełnie inną część. Ja mam jakąś osobowość, każdy ma. To nie jest chwalenie się, że ja mam osobowość.
Ale już taką, jaką pani ma, to naprawdę nie każdy ma. I ci mężczyźni, z którymi pani chodziła w góry, to w ogóle nie byli mężczyźni pani życia tacy prywatni.
Nie, nie.
Nie.
No, ja miałam mężczyznę mojego życia, którego upolowałam dość późno, bo już po pierwszym, jako młoda wdówka.
To był i... Tak?
<laughs> I już do końca jego życia to naprawdę miałam takie wielkie, wielkie szczęście, że go spotkałam.
No a jak chodziła pani sobie w te góry, to on co mówił?
On mówił, że całe szczęście, że ja go nie ciągnę. Nie lubił chodzić, nie znosił chodzić. Jak żeśmy przyjeżdżali do Zakopanego, to on od razu sobie partię brydża dobierał i to były wspaniałe jego wakacje. Prosiłam, żeby otworzyć okno, tak cudownie tutaj jest. I chór panów czterech. Broń Boże, żadne okno. My się przeziębiamy. I siedzieli w tym dymie i byli szczęśliwi.
Mhm. A córka odziedziczyła tę miłość? Albo wnuczek?
Nie, nie, nie.
Nie.
Absolutnie nie. Ani do kart po ojcu, ani do gór po mnie.
Mhm.
Jest indywidualnością.
A co was łączy najbardziej?
Wszystko to są, bo jest ona pokrewną duszą. Rozumiemy się znakomicie, kłócimy się bardzo.
Tak.
Widocznie nam zależy, bo ja się nigdy nie kłóciłam w życiu z osobami obojętnymi.
No jasne.
No dobrze, niech będzie tak. No mam taką przyjaciółkę, naprawdę przyjaciółkę z całego serca, która mnie rozumie. Ja ją chyba też. No a teraz mamy jeszcze trzecią osobę do kompletu, to jest mój wnuk, który teraz skończył 21 lat. Zupełnie z innej beczki, jeżeli można tak powiedzieć, bo przede wszystkim żeglarz to jest jego namiętność i to jest jego prawdopodobnie może droga życiowa. No, co najważniejsze, ma fantastyczne poczucie humoru.
No i to pewnie jest rodzinne.
Chyba tak, bo byśmy, nie, po prostu by się go utopiło jeszcze jak był mały, gdyby nie miał poczucia humoru.